Cześć wszystkim, w tym filmie zajmiemy się śrubami urwanymi, ukręconymi, zjechanymi, jak to zwał. Kupiłem taki tutaj pięcioelementowy zestaw do wykręcania urwanych śrub. Zaraz to wytestujemy. Pozwoliłem sobie już wkręcić tutaj śruby. Złapię ostrość. O. Wkręcić to mało powiedziane, bo zjechałem je. Nie jestem w stanie już ich wykręcić i co wtedy zrobić? Wytestujemy ten zestaw.
Tak wygląda zestaw. W środku jest pięć sztuk. Najmniejszy już sobie założyłem na wkrętarkę. To jest wielkość w zależności jaką śrubę macie. Zaraz sobie wypróbujemy. Pierwszą udało się wykręcić. Jak widzicie, bez tego nie udałoby się na pewno. Jest praktycznie okrągła. I druga też. Także działa. Polecam.